Witam serdecznie. Naszym gościem w studiu Fundacji Chorób Mózgu jest pani Malina Wieczorek, prezeska Fundacji SM Walcz o siebie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Witam cię serdecznie, Malina. Fundację prowadzisz od lat.
Od lat fundacja troszeczkę krócej, ale sam projekt SM Walcz o siebie obchodzi w tym roku dziesięciolecie, także to już 10 lat, 10 lat, w trakcie których naprawdę tak dużo się zmieniło, jeśli chodzi o SM, samo podejście do SM-u, ale też leki, które są sukcesywnie włączane do programów lekowych. Diametralna zmiana, jeśli chodzi o postrzeganie osób z SM-em. W tej chwili mają być to osoby aktywne, niepełnosprawność odchodzi na daleki plan. Dzięki nowym terapiom możemy uniknąć niepełnosprawności. Mało tego, dzięki szybko włączonym terapiom możemy uniknąć rozwoju tej choroby u danego człowieka. Także świat ogromnej zmiany, ogromnych kroków naprzód, no i mam nadzieję, że kolejne lata będą takie same.
Znaczy, jak wygląda populacja w Polsce, jeżeli chodzi o chorych na stwardnienie rozsiane?
Mówi się, że to jest około mniej więcej 45 tysięcy osób. Nie ma tak naprawdę bazy danych konkretnej, także może być to plus minus trochę więcej. Porównując do populacji niemieckiej, tutaj na tej szerokości geograficznej, moglibyśmy właściwie przypuszczać, że na pewno 60 tysięcy osób u nas jest. No i pytanie, czy to są osoby, które w poprzednich latach czy dekadach nie były zdiagnozowane i miały na tyle łagodny przebieg, że po prostu nie trafiły do służby zdrowia, czy no po prostu nieleczone gdzieś po prostu nie są zarejestrowane jako osoby z SM-em, a są osobami z kolei z bardzo postępującą, silną niepełnosprawnością. Także tu trudno powiedzieć. No, powinno być jakby w wykazie więcej, jest tyle, ile jest. W tej chwili staramy się bardzo szybko diagnozować osoby dzięki nowoczesnym możliwościom, dzięki nowym rezonansom magnetycznym i też całemu innemu spektrum diagnostycznych możliwości i jak najszybciej włączać w program lekowy. To jest priorytet. Ten czas w SM-ie wszyscy eksperci, nie tylko polscy, ale całe środowisko międzynarodowe uważa, że jest najważniejszy.
Powiedz mi, w jakim wieku najczęściej jest diagnozowana choroba?
To są osoby młode, po 20 roku życia. Wcześniej się mówiło, że to są 30-latkowie, że 20-30 lat. W tej chwili to są 20-20-parolatkowie.
No, chorują również dzieci, ale w małym zakresie.
Czyli tak jak we wszystkich chorobach neurologicznych ten wiek się obniża, niestety.
Ten wiek się obniża, albo też, tak jak powiedziałam,
Aha, czyli szybsza diagnoza jest.
szybsza diagnoza daje tą szansę, żeby jak najszybciej tą osobę wyłapać i włączyć do programu lekowego, bo to jest jakby najważniejsze w tej chwili i do tego dążymy jako cały system.
Ja mam taką teorię w chorobie Parkinsona, że w momencie, kiedy jest diagnoza i wystawienie pierwszej recepty, powinna być od razu włączona rehabilitacja. Czy w SM-ie też jest podobnie?
To znaczy, jeśli ta rehabilitacja to jest bardzo szerokie pojęcie. Możemy mieć profesjonalną rehabilitację faktycznie dla osób, które już mają jakiś problem ruchowy czy jakikolwiek inny. Oczywiście nie należy zapominać też o rehabilitacji kognitywnej, czyli ćwiczeniu mózgu przez cały czas. No ale to też oprócz tych narzędzi, które są dostępne, możemy robić sami, czytając, oglądając różne rzeczy, po prostu powodując, dostarczając mózgowi bodźce, które są dostępne po prostu w świecie zewnętrznym. Natomiast jeśli chodzi o taką rehabilitację już jakby tą fizykalną, na pewno jest sensownie skontaktować się z wykwalifikowanym rehabilitantem i zdobyć wiedzę, jak pewne rzeczy ćwiczyć, nawet jeśli nie ma potrzeby jeszcze robić tego w otoczeniu profesjonalnych sprzętów. Natomiast to, co ważne, to na pewno nie unikać no, tego takiej aktywności życiowej, sportu. Oczywiście nie mówię o przeciążaniu organizmu, chociaż mamy osoby z SM-em, które przemierzają kilometry i funkcjonują bardzo dobrze.
Chodzą po górach.
Chodzą po górach, chodzą na jakieś wyprawy w dalekie kraje, także to wszystko też jest dostępne, ale myślę, że tak po prostu po kolei cały czas ten organizm wdrażać w to, żeby on był po prostu sprawny, żeby funkcjonował.
A jak z pracą?
No, jeśli ktoś jest sprawny, to normalnie pracuje. W tej chwili osoby z SM-em nie przechodzą na renty, dzięki temu, że właśnie mają włączone szybko leczenie. Są pracownikami, którzy normalnie kontynuują swoje kariery zawodowe i o to nam chodzi. Oczywiście, że ważne jest to, że jeśli ktoś ma, nie wiem, na przykład problem z szybszą męczliwością, żeby porozmawiał szczerze z pracodawcą, że potrzebuje jakąś tam przerwę w pracy. Ja też tak sobie myślę, że w ogóle to, co się dzieje w czasie pandemii, ta też rozróżnienie na pracę zdalną w domu częściowo, a częściowo na przykład w biurze, ja myślę, że to w świecie zostanie i dla osób z SM-em to paradoksalnie może być pomocne, dlatego że pracując na przykład, nie wiem, 3 dni w biurze, a 2 dni w domu, można sobie to regulować jakoś tak, żeby czas na odpoczynek znaleźć. I to jest to, co powinniśmy z tej pandemii na pewno wyciągnąć. Dobrego.
Czy przy zaawansowanej już chorobie Rola opiekunów,
Oczywiście rola opiekunów, ale powiem Ci, że to nie tylko przy zaawansowanej chorobie, dlatego że osoba, która dostaje diagnozę, wpada zawsze, nawet najlepiej ustawiona psychicznie i taka tak zwana mocna, a nieraz takie osoby właśnie jeszcze częściej, wpada w przerażenie, boi się, co będzie dalej, czy ten partner nie zostawi mnie, czy jak to wszystko będzie dalej szło. To są osoby młodziutkie, często jeszcze nie mają stałych partnerów, no i zastanawiają się, czy powiedzieć chłopakowi czy dziewczynie, słuchaj, no ja mam SM, dopiero co zdiagnozowany, nie wiem, co będzie dalej. I teraz jak ty się w tym wszystkim znajdziesz? Trzeba razem z tym partnerem, z osobami bliskimi, też z rodziną, która często może żyć w stereotypach, że SM na pewno na 100% prowadzi do niepełnosprawności. Trzeba z nimi wszystkimi rozmawiać, pokazywać nowe dane, pokazywać dobre przykłady. U nas jest takich wywiadów z osobami, które funkcjonują świetnie, bardzo dużo. Zresztą cała dziesięcioletnia kampania tak naprawdę pokazuje osoby, które po prostu dzięki temu, że były szybko leczone, zachowują tą sprawność i nie ma czego się bać. I mają dzieci, mają kariery zawodowe, mają to, co chcą robić w życiu. Więc na tym to polega. Także z jednej strony opiekunowie osób, które już są niepełnosprawne, to na pewno, no to jest oczywiste, ale z drugiej strony ci, którzy żyją z osobą, która dostaje taką diagnozę, oni też muszą się umieć z tym znaleźć. Ja nie lubię sformułowania, że na chorobę choruje cała rodzina. Ona jest dla mnie, takie sformułowanie jest jakieś tam dla mnie takie ograniczające i wtłaczające, stygmatyzujące, dokładnie.
stygmatyzacja.
Ja myślę, że to raczej jest to, że jeśli kogoś kochamy, chcemy z nim być, jeśli to jest dla nas osoba bliska, czy nawet przyjaciel, no to po prostu chcemy, żeby było jak najlepiej w tym życiu i powinniśmy wszyscy razem wobec tego w tym środowisku, które załóżmy ma osobę z SM-em, czy z jakimkolwiek innym kłopotem, po prostu zastanowić się, jak można żyć tak, żeby to życie było jak najlepsze.
No tak, to jest racja, ale teraz czy w tej opiece, która jest nad chorym, czyli mamy neurologów, fizjoterapeutów, rehabilitantów, jest też miejsce dla psychologów?
Oczywiście, bardzo ważne. Jest miejsce, natomiast to nie jest realizowane na razie w ramach programów lekowych. Spotkania z psychologami można realizować w własnym zakresie, ale proszę Państwa, nie musi to być od razu droga sesja z najlepszą osobą w danym mieście. Można sięgać do sesji, które są w internecie, takich nagrań jest cała masa, takich bardziej poszukujących sensu. Dla osób też na przykład wierzących może to być jakiś kapłan, który może coś poradzić, po prostu znaleźć tą ścieżkę. To jest ważne na samym początku. Ja pamiętam, że jak dostałam diagnozę, poszłam do takiej pani psycholog i ona mówi, tak, trzeba chodzić teraz po górach. Ja mówię, słucham, nie, ja nie lubię gór, ja wolę jechać nad morze. No więc też trzeba Wiedzieć, że nie zawsze się trafi na osobę, która będzie komuś po prostu psychologicznie pasowała. Nie bać się tego. Jeśli się nie uda z jedną, spróbować z kimś innym. Jeśli się nie uda z tą drugą, no to może jeszcze jest jakieś inne wyjście, które akurat nam będzie pasowało.
No i nie zadawać sobie do końca pytania, do końca życia, dlaczego ja i za jakie grzechy.
Tak. No oczywiście nie jest to za żadne grzechy. Jest to po prostu zbiór pewnych sytuacji, które powodują, że na tej szerokości geograficznej ludzie chorują na tę chorobę. No, gdzie indziej chorują na inne rzeczy, więc nie powinniśmy myśleć, czy my mamy gorzej, czy lepiej. Po prostu tak jest, ale skoro już tak jest, to wobec tego dążymy, mając tyle tych narzędzi, ja to będę naprawdę podkreślać, mając tyle narzędzi w postaci wiedzy o SM-ie, wiedzy medycznej, wiedzy naukowej, ale również leków, które są w tej chwili w refundacji dostępne nieodpłatnie. Opieka lekarska, lekarze wiedzą dokładnie, jak z taką osobą postąpić, mając tak szeroki wachlarz, szczególnie dla tej postaci rzutowo-remisyjnej. Jest już w tej chwili kilkanaście preparatów, więc jest z czego wybierać, jest możliwe prognozowanie pewnej ścieżki, co się stanie, nie wiem, za rok, za 5, za 10 z taką osobą. A trzeba pamiętać, że medycyna cały czas się rozwija do przodu i szczególnie neurologia.
Szczególnie neurologia. Przez ostatnie 10 lat, 15, 20.
Oczywiście przez ostatnie 10 lat to jest niesamowity postęp, więc ja też rozmawiając z profesorami widzę, jaką ogromną satysfakcję im sprawia funkcjonowanie w tym środowisku, właśnie w tak dużym postępie, tak, ale też w tym postępie medycyny i w takim no w ogóle lepszym rozumieniu działania mózgu człowieka, systemu immunologicznego i tych wszystkich rzeczy, które no, składają się na to, żeby ta osoba jak najlepiej funkcjonowała.
Mają czym leczyć. Malina, teraz pomaszmy. Mamy możliwości i finansowe, i organizacyjne. Robimy kompleksową, koordynowaną opiekę nad chorymi na SM w Polsce. Mamy 45 tysięcy chorych. Powiedz mi, diagnoza i co dalej według tej ścieżki marzeń?
No, według ścieżki marzeń, już tak na dzień dobry diagnoza i to, co próbujemy wdrożyć tutaj w Polsce, to są te 4 miesiące od pierwszych objawów, od wychwyconych pierwszych objawów do wdrożenia terapii.
Według ciebie. Czyli pierwsze objawy.
No, pierwsze objawy to mogą być, właśnie, tutaj musimy się uczulić, prawda, dlatego że pierwszym objawem może być coś dramatycznego i taka osoba faktycznie no, trafi na SOR, prawda, no, nie wiem, przestaje działać noga, no i nie mogę chodzić, wobec tego trafiam na SOR i jakoś ta diagnoza wtedy ma szansę paść. Natomiast jeśli to jest na przykład delikatne drętwienie, coś niespecyficznego, jakiś zawrót głowy, który powtarza się, no ale ktoś mówi, no ale to chyba jakby no, Lekarz POZ-u nie jest w stanie tego zdiagnozować w żaden sposób, przejdzie. I taka osoba często wypada na parę lat niestety z systemu opieki zdrowotnej, co jest niezwykle niebezpieczne, bo jeśli SM już faktycznie się zaczyna, to nawet jeśli ta osoba jest tak zwana niema kliniczna, czyli nie ma klinicznie, czyli no jakby nie widać, że coś się dzieje, nawet jeśli coś się dzieje, to ten człowiek nie jest w stanie tego jakby przypisać ewentualnie do SM-u, to może nagle kilka lat po prostu nam zniknąć. I później się okazuje, że te osoby przychodzą już z poważniejszym rzutem, czy no nie wiem, z czymś, czego się nie da po prostu zataić, czy stwierdzić, że jakby to, albo co, no tak, a na przykład zapalenie pozagałkowe nerwu wzrokowego, no właściwie doprowadzić może do ślepoty, prawda, oczywiście czasowej, tak, no ale jednak, no to jest objaw, którego się nie da nie zauważyć, powiedzmy sobie szczerze.
Albo cofnąć.
I wtedy ta diagnoza pada, robimy rezonans magnetyczny i się okazuje, że w tym mózgu już w tym czasie, jakby kiedy ta osoba była niema klinicznie, mamy kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt zmian. No i to już jest niebezpieczne, dlatego że i terapia musi być innego typu, ale też im więcej tej tkanki zachowujemy sprawnej, zdrowej, tym większe szanse na to, że ewentualny kolejny rzut nie spowoduje tego, że ta niepełnosprawność będzie utrzymana i przede wszystkim, że będzie no, taka niebezpieczna dla funkcjonowania, więc to jest niezwykle. Jakby pierwszą rzeczą jest wychwycenie tych pierwszych objawów.
Tak, czyli diagnoza.
O tym też szkolimy, o tym mówimy, o tym też apelujemy do właśnie lekarzy POZ-u, żeby jeśli ktoś przychodzi i jest młody, ma jakiś niespecyficzny objaw, no to niestety zawsze się powinna ta czerwona lampka zapalić. Lepiej być jakby bardziej wyczulonym według mnie niż nie zauważyć tych pierwszych objawów. Bo jeśli się okaże, że wszystko jest okej, no to jest okej, idziemy do domu i jakby jest w porządku.
Następny punkt w marzeniach.
Na następny punkt w tych marzeniach to rzeczywiście to, co mówisz o koordynowanej opiece, tak żeby ten pacjent faktycznie miał no, zapewnione tą opiekę jakby wielowymiarową, czyli program lekowy, ale też całe inne spektrum, prawda, właśnie psycholog, czy ginekolog, czy urolog, czy nawet seksuolog, z którym można porozmawiać wtedy, kiedy jest potrzeba.
No właśnie.
Oczywiście okulista i tak dalej, prawda, no więc jakby lekarze różnych specjalności, plus no, cała ta warstwa właśnie mentalna, bo trzeba pamiętać właśnie o tym rozwoju cały czas kognitywnym, tak żeby zwiększać neuroplastyczność swojego mózgu i to jest właściwie jedyna droga do tego, żeby właśnie cały czas te różnego rodzaju.
Czyli przydałby się ośrodek referencyjny, w której byłby specjalista, który by koordynował leczenie chorego z SM.
Tak, znaczy moim marzeniem by było, żeby były takie większe ośrodki referencyjne faktycznie, gdzie można tam, załóżmy raz na kiedyś, nie za każdym razem, bo jednak trzeba pamiętać, że ci pacjenci są leczeni <laughs> przez wiele, wiele lat. Jak już wejdą w ten system, no to właściwie nie ma w tej chwili leku, który wyleczy do końca. Zatem można mówić, że na dzień dzisiejszy jesteśmy pod opieką tych lekarzy do końca życia, tak?
Spowalnia. Dokładnie tak.
Więc Więc też należałoby pamiętać o tym, że jeśli ktoś, no nie, trudno wymagać, żeby co załóżmy 3 miesiące jechał gdzieś tam, prawda, i po pierwsze blokował cały system.
Nie, no myślę, że raz na pół roku, raz na rok.
Raz na rok może, albo nie, nawet nie tak. Wtedy, kiedy zaistnieje potrzeba, wtedy, kiedy jest pytanie, kiedy ktoś chce zrobić taką, powiedzmy, remament taki zasadniczy, zobaczyć, co się faktycznie dzieje, no bo przecież my wszyscy też w międzyczasie się starzejemy, więc dochodzą różnego inne, znaczy dojrzewamy może tak, i dochodzą różnego innego typu, czy choroby, czy pewne rzeczy, nad którymi należałoby z różnymi lekarzami porozmawiać.
Niestety. Dojrzewamy, tak.
I fajnie by było, gdyby ci lekarze byli skorelowani i znali się też na SM-ie, czy żeby to spektrum tutaj wiedzy się łączyło, a nie, że pacjenci biegają po całym mieście do różnych lekarzy i no, ginekolog nie wie, jak prowadzić dziewczynę z SM-em, ktoś inny też i jakby nie ma tej komunikacji. Ci, którzy sami jakby potrafią to spowodować, że łączą tych swoich lekarzy telefonicznie, to okej, no ale to wynika z ich takich personalnych umiejętności i też no powiedzmy z dobrego kontaktu z danym lekarzem, niż z systemu, a to jakby fajnie by było, gdyby system coś takiego zapewniał i żebyśmy mogli właśnie holistycznie patrzeć na tego pacjenta.
Tak. Czyli nie tylko fizis, ale i psychę również.
Tak, tak i wszystko to, co jest naokoło. Wsparcie właśnie też rodzinne, może właśnie też zawodowe, jeśli ktoś potrzebuje.
Marzenia no, są po to, żeby były, bo marzenia są pokarmem duszy. Natomiast myślę, że takie fundacje, jaką prowadzi pani Malina Wieczorek, Fundacja SM Walcz o siebie, po prostu od tylu lat mówi o tym na okrągło. Jeżeli chodzi o SM, mamy bardzo dużą, można powiedzieć, świadomość jednak tej choroby, dużą świadomość. Może nie bardzo, ale duża jest na pewno.
Dużą, dużą.
Jest większa, myślę, niż padaczki, gdzie pani profesor, z którą dzisiaj rozmawialiśmy, pani profesor Maria Mazurkiewicz-Bełdzińska mówi, ludzie się wstydzą padaczki, ludzie nie chcą się przyznać do padaczki, boją się, żeby ich nie zwolnili z pracy i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Więc,
Ale SM-u też powiem Ci, że się dawniej wstydzili. Ja myślę, że zmieniło się.
ale to się zmieniło poprzez twoją pracę, poprzez pracę Tomka Połcia, naszego kolegi, który prowadzi Ogólnopolskie Stowarzyszenie i po prostu tak, oczywiście, lokalnych organizacji,
Tak, i wielu innych organizacji też trzeba wspomnieć, ale oprócz działania, tak, ale oprócz organizacji trzeba pamiętać, że my mamy ogromne wsparcie ze strony specjalistów, ekspertów, klinicystów.
specjalistów.
Oni naprawdę po prostu dzielą się wiedzą na takim poziomie, że w tej chwili osoba, która do nas trafi, jest no, osobą, która naprawdę może przyjść przygotowana do lekarza i powiem szczerze, że te nowe osoby, które do nas dochodzą jakby, czy na naszej stronie, na Facebooku, czy jak się kontaktują, mówią, że oni się nie boją. Oni się nie boją już w tej chwili SM-u, bo wiedzą, że mają taką perspektywę, że leczenia i znajomości, jak z tym wszystkim postępować, że po prostu nie ma tego strachu. Więc to jest gigantyczna ulga, bo wtedy tą swoją energię po pierwsze, że przekierowują na to, żeby jak najlepiej funkcjonować w życiu, ale też na to, żeby realizować inne swoje cele życiowe i się nie poddawać.
I trzeba przyznać, że firmy farmaceutyczne też trochę zmieniły swoje podejście i wspierają sensowne projekty w neurologii.
Tak. Ja bardzo dziękuję całemu biznesowi i farmaceutycznemu, ale też media, które naprawdę w tych naszych działaniach uczestniczą od samego początku.
Tak, zdecydowanie.
Muszę przyznać, że bez tego udziału to nie wyglądałoby w ten sposób, a my jednak ten przekaz kierujemy nie tylko do osób, które już ten SM mają. My kierujemy to do całego społeczeństwa, do mainstreamu, tak żeby każdy, kto się styka z tym problemem, czy gdzieś tam z tyłu głowy ma albo kogoś znajomego, albo u siebie coś podejrzewa, żeby do niego ten przekaz trafił i żeby wiedział, co dalej z tym zrobić. To jest niezwykle istotne.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Gościliśmy w naszym studio Fundacji Chorób Mózgu Malinę Wieczorek, prezeskę Fundacji SM Walcz o siebie. Tą rozmowę będą Państwo mogli też zobaczyć na naszym kanale na YouTube Fundacja Chorób Mózgu. Myślę, że jeszcze dzisiaj będzie do obejrzenia. Dziękuję Ci bardzo, Malina.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Wszystkiego dobrego i dużo zdrowia.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Dużo zdrowia. Dziękuję.